Dwudziestolecie międzywojenne przynosi włączenie i Bielska, i Białej do odrodzonej Rzeczypospolitej, ale granica administracyjna między miastami nie znika. Bielsko było częścią autonomicznego województwa śląskiego, natomiast Biała, która w dwudziestoleciu międzywojennym nosiła nazwę Białej Krakowskiej, wchodziła w skład województwa krakowskiego. Także na rzece Białej nadal była taka wewnętrzna granica między mającym autonomię województwem śląskim a województwem krakowskim. Natomiast jeśli mówimy o dwudziestoleciu międzywojennym i obu miastach, to warto wspomnieć o tym, że oba w tym okresie poszerzyły swoje granice. Biała dość znacznie, dlatego że w okresie dwudziestolecia do Białej włączono Lipnik, tak? Wieś, z której zresztą kiedyś dawno, dużo wcześniej Biała wyrosła, teraz włączono Lipnik do Białej, poszerzając znacznie granice tego miasta. Natomiast jeśli chodzi o Bielsko, to w dwudziestoleciu międzywojennym do Bielska włączono Aleksandrowice, także też miasto poszerzyło swoje terytorium.